Siemano, jestem KamilSztos, w dzisiejszym kolejnym pięknym odcinku na tym kanale i dzisiaj widzowie zagrajmy sobie w Steal a Brainrot na Wojen M C. Tak widzowie. I dzisiaj widzowie będziemy, jak to standardowo, pierwszy raz sobie zagramy w coś takiego w Minecrafcie oczywiście, na Wojen M C. No i e, gemy jak widać widzowie, mamy pięć, pięć gemów mamy, no i co jakiś czas musimy widzowie zamykać naszą przepiękną, wielką bazę. No i tutaj będziemy układać nasze e, najlepsze brainroty za chwilę, ale zanim to zostawcie łapeczkę do góry, subskrybujcie kanał, bo lecimy po dwa tysiące na dwa tysiące. Może było nawet wcześniej, zobaczymy. To zależy od was. Wypuśćcie swoją piosenkę, może, zobaczymy. Mamy pieniądze, jakoś pięć tysięcy mamy, więc kupmy sobie naj, najtańsze. Okej. Chodź, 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 chodź. A nie można. Ajaj. Szlak. E, ktoś otworzył już swoją bazę. Ty, patapimie, ile kosztujesz? Okej. A ty? Ty pięć, ty dziesięć. Nie, ty jesteś słaby. Okej. A ty? Ty nie. Jak? Pepa typa. Let's go! Mamy to. Szybko zamykamy bazę. Okej, let's go. Mamy jeszcze trzy tysiące i ulepszamy naszą wspaniałą bazę. Okej. Ty ile kosztujesz? Okej. Jeszcze mam trzy tysiące. Ty ile kosztujesz? dziewięć tysięcy? Tylko nie, do tego nie chcę. O! Ja ciebie nie mogę kupić. Mm, ty ile? Nie. Ciebie nie kupię. Dawać mi! Dawać mi go! Dawać mi go. Let's go. Let's go. Dobra. Ej, wiecie co widzowie? Może zabierzmy komuś Brainrota, żeby upokorzyć kogoś. Tylko musimy się pilnować wtedy. Okej, okej. Dawać mi. No chodź, chodź. Chodź no. No, dawaj. Chodź. Chodź. Jezu. No dawaj, chodź tu. No, jakiś bambik. O, o, o. Nie! Baza moja się otworzyła. Szybko, szybko, szybko. Szybko. Moja kasa nie może pójść w dno. Dokładnie, widzowie, dokładnie. Kupmy jakiegoś ta taniego. Dobrego, ale nie, nie za mocnego. Ty dużo kosztujesz. Ty też. Zabierzmy komuś. O! Ty ile kosztujesz? siedem tysięcy. Ty cztery. Nie. Nie. Okej, dawaj mi. Lecimy, lecimy. Nasze zwierzaki nie, moż, nie mogą pójść w dno. Le lecimy. Tam coś zabierzemy. Pół! A pół, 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 pół! Jakiś bambik dosłownie.
Ajajaj. Okej, dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj. Mamy. Kolejnego mamy. Okej, a później możemy ee, sprzedawać. Czy coś w tym stylu. Okej. Zakup. To mamy. Mm. Zabierzmy komuś zwierzaka. Pokażmy kogoś, błagam. Błagam. <coughs> Dobra. Ula la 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 la. Dawaj szybciej. No zamknął mnie, bo... Dosłownie, no. Aha, taki jesteś? Tego... Tego weźmiemy, bo mi się podoba. Dawaj, gościu. No właśnie, muszę pilnować swojej bazy. Oczywiście, widzowie. Myk! Nie ma. Nie ma, nie ma. Błagam, żeby nikt mi nie wziął mojego zwierzaku, bo jak ktoś się do mnie włamał, to się chyba zabije. Nie, na szczęście mi nikt niczego nie wziął, ale to dlatego, że mam bie... słabe. Tak myślę. Ja się nie znam, ale z tego co mi wiadomo, to tak. <coughs> Okej. O, ma szimpanzini bananini. Okej. Dawaj. Jak chcesz szimpanzini bananini. Dawaj. Dawaj no. O, albo bombardino. Krokodilo. Dawaj. Tak, tak, tak. No co? Dlaczego nie ma? No dlaczego nie ma? Co jest? Nagle znikło? To tak nie może być. To co się odwala. Dosłownie jak wbiłem, to niektórzy wychodzą. Dosłownie. Co to się odwala? Dobra. Lecimy, dawaj. Otwórz się. Zabierzmy coś. Cokolwiek. Wszystko jedno. A jeżeli widzowie chcielibyście taką kolejną część, to napiszcie w komentarzu i zostawcie łapeczkę. Nie. No bez jaj. Ja nie mogę. Nie da się zabrać. <coughs> No ciężko im zabrać. Szczerze mówiąc, widzowie. Aha, okej.
Okej. Może widzowie inaczej. Inaczej, inaczej. To nie, to nie. Zabierzmy komuś, bo mamy dobry plan, ale żeby go wykonać, to musimy być chytrzejsi od innych. Tak, widzowie. Dobrze usłyszeliście. Chytrzejsi. Daj mi. Dawaj mi. <coughs> Okej. Lecimy. Zabierzmy komuś. Udawajmy, że tutaj coś wybieramy, że chcemy coś niby kupić, ale tak naprawdę to idziemy do czyjejś bazy, zakradamy się i mach. Mamy wtedy. Okej, patrzmy. Ajajaj. Nie ma takiej okazji, żeby... Dobra, ile on kosztuje? Okej, tysiąc dwieście. No! Daj mi, człowieku! Ja no nie mogę, no. Z nimi się nie da. Z nimi się nie da. Z nimi się nie da. Dosłownie. Ale mnie wywaliło, co jest? Hu! Dawaj. No, chodź, chodź. Okej, zabierzmy komuś innemu. W końcu musi nam się udać. Widzowie. Tak nie może być. Jest! Mamy! Mamy! Tak! Udało się! <laughs> Tak! Let's go! Udało się! I... Mamy! Bobrito Bandito! Lecimy! Lecimy, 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 lecimy. Jest! Mamy to! Mamy to! Jupi! Let's go! Czyli widzowie, jednak się da. Widzicie? Się da. O, dobra, lecimy. Dopóki tam nikogo nie ma, to bierzemy coś. O!
Ballerina cappuccina.
No. Dobra, lecimy! <laughs> Tak, mamy! Zaczęliśmy się, widzowie, rozkręcać. Mhm. Ba- ballerina cappuccina! Let's go!
Okej. Będziemy mogli za chwilę coś kupić następnego, a sprzedać coś słabszego i tak w kółko, w kółko, w kółko. Ech. Można kupić następne piętro? Co jest? Ja nie mogę. Oh my god. Jestem ciekaw jak, tylko musimy się jeszcze, widzowie, dowiedzieć. Tak, widzowie. Musimy się dowiedzieć. O, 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 o. Dobra. Tak, tak, tak. O, din, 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 dun. Dawaj. Ma din, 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 dun. Tak! Ukradliśmy! Let's go! Mamy to! Widzowie! Subskrybujcie kanał mój. Udin din din dun. Ma din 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 dun. Lecimy! Najlepsze brainroty. No nie. Bez jaj. No bez jaj, no. Udało nam się kupić, ukraść tego udin din din dun ma, ma din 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 dun. To... Ajajaj. Ajajaj. Było tak blisko. Tak blisko. Ajajaj. Ajajajajaj. Dobra. Kampimy się. Dobra. Kampimy się i... Patrzymy, aż się otworzy, bo dobrze nam idzie, widzowie. Dobrze nam idzie, mega. <clears throat> Na razie, widzowie, udało nam się uzbierać osiemset trzydzieści sześć gemów. dwa, jeden. Okej. Zamykamy szybko bazę. I lecimy dalej. Dobra, lecimy. Lecimy. A jeżeli widzowie chcielibyście ze mną zagrać, to napiszcie w komentarzu. Za minutę się otworzy, no chyba coś ich boli. No chyba coś ich główka boli, powiem krótko. Dobra. Minutę się nic nie stanie, jak poczekamy, tak? Sigma boy, ktoś się... Ja no. Dobra, dawaj. Dobra, możemy kogoś okraść. Tak, tak, tak. Dawaj, dawaj. No nie! Nie zdążyłem. Szlak. sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Dobra.
Bombardiro crocodilo.
Nie! W ostatniej sekundzie. Ajajaj. Wywalił mnie. Jak to najlepszego zabrać. O to w tym chodzi, widzowie, prawda?
Aha. No ten mnie też wygania, no. Gdzieś bambiki dosłownie. O, o! O, o, o! Tak, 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 tak. Tak, tak. Cappuccino. Cappuccino, assassin. Nie no. Nie udało się. Szlak. Ajajaj. No. Ech. Ajajaj. Ajajaj. <coughs> Dobra, czy kto... Czy czyjaś baza się otworzyła? Czy nie, bo ja muszę wiedzieć. Dobra. Yy... Pusta baza, okej. Żeby tu się otworzyło, błagam. Bo tu są spoko te. Bo, bo ja nie o to. Yy, dobra. Tu się powinien za chwilę otworzyć. No nie! Szlak! Ajajaj. Ajajaj. O, zobaczmy, co wyżej ma. A wy... Co to jest? Co to jest? Tung tung! O! Tego, tego chcę, błagam! Tego! Tego! Wiem, czego mi jeszcze... Wiem, czego mi trzeba. Szlak, no. Ajajaj. Nie. Niektórych to ciężko oskubać. Nie. Jezu. Prawie by, by się udało nam. Nie no! Już miałem. Opóźniona reakcja moja, ale no. O stąd! Stąd to mi się marzy, poważnie. Chcę stąd. Marzy mi się. Marzy mi się. Czekajcie, baza. Mi się marzy po prostu. Mi się marzy. Daj mi cappuccino, cappuccino assassino. Daj mi. Możesz mi dać. Dogadamy się jakoś czy nie? Wchodzimy i wychodzimy. I tyle. Mm, czy komuś się baza otworzyła, czy nie? Czy właśnie nie? O, też czekasz. Dobra. Czekamy. Tutaj leci na pierwszy ogień. Tak, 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 tak.
Bombardiro.
Il crocodilo.
Tak, tak. Tak! Mamy! Tak, tak. Tak. Tak! Udało się! Tak! Mamy to, widzowie! Let's go! Tak, tak, tak. Tak, tak. Nie no. <laughs> Aha. Zrzuciłem, no. Ajajaj. Tak blisko było. Tak blisko. Dosłownie. Jeden centymetr i bym miał w, w swojej bazie. Takie piękne cudo dosłownie. Piękne cudeńko. <coughs> Tutaj może się uda. Dobra. Szympanzini bananini idzie na pierwszy ogień. I to są chyba dwa ostatnie brainroty. I wtedy kończymy odcinek już. <coughs> Dawaj, cappuccino assassino. Dawaj. Dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj. Tak, tak. Tak, tak. Dawaj. Tak, tak.
Chimpanzini.
No! Tak blisko. O. Nie, nie dam się złapać. Dobra. Przytrzymasz mnie? Dzięki. A! Nie łap mnie. Nie łap mnie. Dobra. Jest! Dobra. Let's go. Mamy to. Mamy to. <laughs> Ty nie wiesz co, z kim zadzierasz. Nie wiesz. No nie, wyszedł. Ja cicham. Dobra, więc jeżeli wam się ten kozacki odcinek wam spodobał, to koniecznie zostawcie łapeczkę do góry, subskrybujcie kanał, bo dobijemy do dwa tysiące. No a wtedy będzie piosenka, no i co? E, podsumowując, mamy Trippy Trappa, Lirila Rila, Trippy Trappy, e, Bombardi, Bobrito Bandito. O! pięćdziesiąt pięć tysięcy. Dobra. Zostawiamy na kolejny odcinek. Lecimy. Dobra. Łapkujcie, subujcie, no i co? Trzymajcie się, do zobaczenia. Elo!